Siemanko, z tej strony ja, Wierzba, i jak widać części przyszły. Przyszły no sekundę temu, o, tam mój piesek leży. Przyszły sekundę temu, tutaj są kartony załadowane, no i co my tutaj mamy? Może zacznijmy sobie od płyty głównej, całkowicie od lewej strony. Płyta główna M S I Z, macie kurna napisane, nie będę wam czytał w sumie. Mm, S L I nie obsługuje, obsługuje Crossfire i na podstawkę jedenaście pięćdziesiąt pięć do Inteli. Dalej, procesorek. Standardowo i piąteczka trzydzieści pięć siedemdziesiąt K. Jedno z najpopularniejszych. Tutaj taki bajerek sobie zamówiłem z Razerka. Razer Deathstalker, klawiaturka. Mam jeszcze myszkę, mogę wam pokazać. W szafeczce ciach. Taipan, ale Taipan to już dawno zamawiałem. Co dalej? Mm. Zasilacz O C Z ModXtream sześćset watów z wypinanymi kablami, więc fajnie. Tutaj najtańszy komponent, zwykły napęd D V D. Dysk S S D za zestaw, który kosztował trzy tysiące osiemset, trudno nie wcisnąć w to S S D w cenę. No i co? Dużo osób się o to pytało, więc jest też grafika G T X siedemset sześćdziesiąt. Dużo na tym uciągniemy. No i jeszcze ramy osiem giga, dwa razy cztery. O, możemy sobie nawet wyjąć. Hops. Sorki, że mi się tak ciężko operuje, ale nagrywam to telefonem, bo nie mam innej kamerki. Ramy Kingston, zwykłe HyperX Blue. To jest kostka cztery gigabajty i tysiąc sześćset taktowanie. Więc fajnie, fajnie. Coś nie mogę włożyć. Dobra. I jeszcze dysk Seagate jeden terabajt pod gry i nagrywanie. No i może weźmiemy się do nagrywa-, do tego, do rozpakowywania. Mm. Aha, jeszcze <laughs> zapomniałem o najważniejszym. Tu jest obudowa. To jest Gladius, SilentiumPC Gladius M czterdzieści. No spokojnie grafika się zmieści. Tutaj mamy na dysk twardy, jakbyśmy chcieli kiedyś jakiś włożyć, tak, nie otwierając obudowy. U S B trzy zero. Ciach tutaj pod zaślepką. Co tutaj mówić? Wejście na słuchawki, mikrofon, tu są zaślepki. Boczne wytłuczenie, tutaj macie filtr. Tutaj wiatraczki można dwa zamontować opcjonalnie, filtr przeciwkurzowy. No i co ja wam będę opowiadać? Ja tu recenzji nie robię, więc wiecie. Zacznijmy może od płyty głównej.
Sorki, że tak ciężko się otwiera. Mm, ten kabel sam dorzuciłem wcześniej, bo płytę wcześniej zamówiłem z grafiką, więc nie będę pokazywał. W zestawie tutaj mam fakturkę moją, to nieważne. Instrukcja, sterowniki, zaślepka do obudowy, to w sumie zaraz jej użyjemy. Dwie przejściówki też sobie dorzuciłem. Nie były do grafiki, musiałem sam się zaopatrzyć, na szczęście miałem. Były dwa kable SATA pod dyski. I tutaj, nie wiem, ja się super na składaniu kompów nie znam. Powiem wam, że ja tylko dopasowuję komponenty. Widzę, telefon nie ma super autofokusa, więc wam nie pokażę, co tam jest napisane. No może przejdźmy do samej płyty. Zdejmijmy to z góry, żeby nic nie powywalać zaraz. Zanim kompa złożę, to jeszcze trochę minie, ponieważ ja go nie będę składał, bo muszę mieć jeszcze pieniążki na, wiecie, na montaż tego. No i płyta. Co tu będę wyjmować, nie chcę tam jej jeszcze rozpierdzielić, bo różnie może się stać. Tu macie przez folię widać wpięcia na RAM. Socket na procesor. Tutaj, tutaj macie chłodzenia. Tutaj, tutaj i tutaj. No, szyny P C I. No i co tu więcej mówić. Ja się na tym super nie znam, więc wam nie będę tam jakoś przedstawiał. Chcieliście wiedzieć specyfikację, no to wam podaję. Oczywiście wszystko jeszcze będzie napisane na kanale. Nie mogę zamknąć pudełka, przepraszam. Muszę wam niestety kamerę trochę wziąć inaczej. Dobra. Płyta główna już przeskanowana. Odłożymy sobie na obudowę. Procesor Intela. Nie ma co wyjmować, bo jeszcze trudniej się to składa. Takie mało części, tu macie w środku chłodzenie boksowe. Najbardziej to mnie Razerek chyba interesuje. Was pewnie też. Czekajcie, potrzebuję noża. Mam nóż. Mm, ciach. To jest Razer Deathstalker Essential, czyli bez podświetlenia klawiatury wersja. Bo mi na podświetleniu nie zależy. Taką samą też ma T-Volt bez podświetlenia. No co tam, ja jak gram w nocy nawet to przy lampce, więc nie potrzebuję żadnego super światła, nie wiadomo jakiego. Poczekajcie, kurde, bo nie mogę tego. Ktoś chyba inaczej jeszcze zabezpieczony albo... Nie mam pojęcia. Jak to się... Aha! A ja to tak próbuję. To w ogóle inaczej się otwiera, poczekajcie. Tego nic nigdy na siłę, nic nigdy na siłę. To i moja zajebista skarpeta. Mm, tutaj ciach, tak na dół. I tak to się otwiera. Ciach i ciach. Ups. Nie mogę wygiąć. No i tutaj mamy klawę w folii.
Powiem wam, że leciutka. I co tu jest w zestawie? Kabel zawinięty w tekturkę. Bez oplotu. No a co tu tam się spodziewać? Po co komu oplot do klawiatury? Klawiaturą się tak nie macha jak myszką, więc w myszce bardziej oplot jest istotny. To jest taśma. Nie będę wam nagrywał filmu z tego, jak montuję kompa, bo ja tego nie będę robił, ja się nie znam. Jakoś super, zobaczymy. No i klawa, tak jak się spodziewałem. Najfajniejsze uczucie. Zdejmiemy sobie folię. I taka płaska jak w laptopie. Mogę wam pokazać, jakiego mam lapka przy okazji. Mm, tutaj jest mój Samsung ze znaczkiem od myszki. I patrzcie, sród. I klawa jest taka płaska właśnie i fajna. I o taką samą mi chodziło w klawiaturze. Patrzcie, jaka cichutka. Jest bardzo cichutka. Tu macie fajny właśnie podnadgarstek. Hmm, tam kąt ten, yy, jak to się nazywa, caps lock i tak dalej. Tu macie podkładkę, żeby klawiatura była wyżej troszkę i chyba z tego będę korzystał. Ale odłóżmy sobie na chwilę obecną na bok. Bardzo fajna klawiatura, się cieszę, że ją zakupiłem. Niedroga była, jakieś dwieście pięćdziesiąt, niecałe. No tutaj mamy taką karteczkę. Instrukcja to nie, nie, tutaj mamy, nie mogę chwycić. Nagrywam prawą, a posługuję się lewą. Tam dziękuję za zakup i tak dalej, i tak dalej. Dwie naklejeczki Razera standardowo jak z produktami ich. No i instrukcja, kto by to czytał. To coś jeszcze jest? Nic jeszcze, nic nie ma. To pudełeczko jest takie ładne, to sobie wezmę i postawię do półeczki. Czekajcie, odłożę kamerę na chwilę. Dobra. Pudełeczko sobie odłożymy od razu na bok. Co tu dalej? Napędu to każdy wie, jak napęd wygląda z Was. S S D sobie rozpakowujemy. Tutaj na tej folii od razu od klawiatury, tam żeby o podłogę się nic nie porysowało. Ani podłoga od niczego. Tutaj jest naklejeczka. Kurna, no nie mogę trafić tą lewą ręką jedno. Rozciąłem? Chyba ta. Ciężko się to otwiera, nie, nie ukrywam. Dobra. Tutaj otwieramy to tak. Ciach. Wysuwamy.
Co my tutaj mamy w zestawie? Mamy chyba szynę do obudowy. Tak, to jest szyna. Śrubki, żeby wkręcić, no i sam dysk. Powiem wam, że pierwszy raz trzymam dysk S S D w rękach. Hmm. sto dwadzieścia osiem giga S P dziewięćset. Bardzo dobry, bo patrzyłem sobie na stronie. Macie chyba zapis pięćset pięćdziesiąt, a odczyt pięćset trzydzieści, czy na odwrót. Nie wiem, nie znam się jakoś na dyskach S S D. Co to jest tutaj? Jakaś gumka, czy co? Nie mam pojęcia zielonego. Co to jest, to wam powiem. Myślę, że nie będzie przydatne, chociaż zobaczymy. Czekajcie, odłożę na chwilkę. Hmm. Nie, nie będę się wam pokazywał, bo... A co tam? Dobra. Tak ubogo, myślałem, że pewnie jakiś kabel dołączą czy coś do dysku, ale... Ale niestety się tam troszkę zawiodłem. No ale ja kable mam, więc nie będę się martwił. A już dziesięć minut nagrywamy. To ładnie. Karton nam spadł. Mm, pokażę wam jeszcze zasilacz. Tutaj widzę cały z folii. To sobie ją zdejmiemy. Ja to wszystko i tak jeszcze raz sobie obejrzę. Jak wam wyłączę nagrywanie, więc okej. Jak to tu wygląda? Powiem wam, że ciężkie. Ciach. Śrubki do montażu zasilacza, instrukcja. Sobie odłożymy na bok. Nie, tam była, tu jest instrukcja, ciach. A tu jest cały, cały zestaw kabli. Tu mamy nasz wielki zasilacz sześćset watowy. Tam powiem. I tu macie gdzieś na boku wejścia, gdzie podpinać. Tylko nie wiem dokładnie z którego boku. Tu macie chyba. Tak, tutaj macie wejścia. O, żeby sobie podpinać resztę tych kabli, co tutaj są. Ja tam się nie znam na zasilaczach, więc go tak wkładam. No i chyba zostały nam ramy. Ramów to nie ma co dużo pokazywać, bo RAM jak RAM. Jakoś się super nie różni. Super jakoś nie wygląda. Popchniemy trochę tą tekturę, bo ciężko będzie to załadować tak jak było firmowo. Ale jako tako się zamyka.
Widzicie, tak się stało, że akurat na trzystu widzów mam nowy komputer. Mam, ale nie kompletnie złożony. Jeszcze. Dobra, odkładamy na bok tutaj. No i co, mogę wam pokazać ramy. Powiem wam, że dysk ten C J tutaj jest trochę niezabezpieczony. Myślałem, że on przyjdzie z czymś. Ramy wam powiem, ja jedyny ram jakie trzymałem to D D R trzy do laptopa i D D R dwa do mojego starego peceta. To są pierwsze takie D D R trzy do peceta, które trzymam właśnie. Fajne. Troszkę ciężkie. Mają radiator, więc się będzie dobrze podkręcać, myślę. Tam w biosie. Pokażę wam dysk, no i na koniec grafika. Ciężko się to otwiera jedną ręką, nie, nie powiem. Czekajcie. A wiecie co? Trudno. Rozdzieram to. To jest chyba folia jakaś antystatyczna czy coś takiego, bo to samo jest na karcie graficznej. No i dysk prezentuje się tak. tysiąc gigabajtów. Rzekomo sześćdziesiąt cztery megabajty pamięci cache. I co tu mamy? Port SATA i zasilanie. I zielone P C B. Dobra, dysk sobie schowam z powrotem. I teraz chyba coś, co będzie najtrudniej wypakować, czyli grafika. Już ją wypakowywałem wcześniej, bo mówiłem, że przyszła szybciej z płytą główną. Przepraszam, muszę was tak przez na chwilę wziąć, ale... Ciach, w środku było takie pudełko z Gigabyte'a. Aktualnie nagrywam to na moim łóżku, na mojej kanapie jeansowej. Tak wygląda karta graficzna. Jest to G T X z Gigabyte'a siedemset sześćdziesiąt rewizji drugiej. No, czekajcie, ja odłożę kamerę i wyjmiemy ją z folii. Taka tam mała. <laughs> Nie no, tu macie dwa mostki do S L I, nie, dwa wejścia do S L I, przepraszam. Tutaj P C I Express trzy zero, z tyłu macie H D M I, D V I i DisplayPort. Wiatraki bodajże osiem centymetrów, osiemdziesiąt milimetrów i czarne P C B z tyłu. No i to jest praktycznie wszystko. Tutaj mamy jeszcze tylko przejściówki z Molexów na zwykłe zasilanie, bo jedno musi być osiem pin, jedno sześć pin. Nie będzie widać chyba. No i dobra, ja wam wszystko zaprezentowałem. Jeszcze mogę kupę kartonów pokazać. No i ja się z wami żegnam. No i siemka.